Czytanie z Ewangelii według świętego Marka. Onego czasu Jezus i uczniowie Jego poszli do posiadłości, którą zowią Getsemani, i rzekł do uczniów swoich: Zostańcie tu, aż się pomodlę. I wziął ze sobą Piotra i Jakuba i Jana, i począł się lękać i cierpieć nad miarę. I rzekł im: Jum, smutna jest dusza moja aż do śmierci, zostańcie tu i czuwajcie. A odszedłszy nieco, padł na ziemię i modlił się, aby, jeżeli to być może, ominęła go ta godzina. I mówił: Ju Abba, Ojcze, wszystko dla Ciebie możliwe, oddal ode mnie ten kielich, wszakże nie to, co ja chcę, ale co Ty chce. I przyszedł i zastał ich śpiących. I rzekł do Piotra: Jen, Szymonie, śpisz? Nie mogłeś czuwać jednej godziny? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochoczy, ale ciało omdlałe. I odszedłszy, znowu modlił się te same słowa, mówiąc. A wróciwszy, zastał ich znowu śpiących, albowiem oczy ich były senne i nie wiedzieli, co mu powiedzieć. I przyszedł po raz trzech i rzekł im: Śpijcie już i odpoczywajcie. Dosyć, nadeszła godzina. Oto Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, pójdźmy, oto blisko jest ten, który mnie wyda. C. A gdy on jeszcze mówił, nadszedł Judasz Iszkariota, jeden z dwunastu, a z nim wielki tłum z mieczami i z kijami, od przedniejszych kapłanów i uczonych w piśmie i starszych. Zdrajca zaś jego dał im znak, mówiąc: S, którego pocałuję, ten jest, chwytajcie go, a prowadźcie ostrożnie. A gdy się zbliżył, zaraz przystąpił do niego i rzecze: Bądź pozdrowiony, mistrzu. I pocałował go, a oni targnęli się nań rękoma i pojmali go. A jeden z tych, którzy byli z Jezusem, dobywszy miecza, uderzył sługę najwyższego kapłana i uciął mu ucho. A Jezus odpowiadając, rzekł im: Jim, wyszliście z mieczami i kijami jak na złoczyńcę, aby mię pojmać. Codziennie wśród was przebywałem, nauczając w świątyni, a nie pojmaliście mię. Ale niech się spełnią pisma. Wtedy uczniowie Jego, opuściwszy go, wszyscy pouciekali. A młodzieniec pewien szedł za nim, odziany tylko w prześcieradło, i pojmali go. Lecz on, porzuciwszy prześcieradło, nagi uciekł od nich. I przywiedli Jezusa do najwyższego kapłana, i zebrali się wszyscy kapłani i uczeni w piśmie i starsi. Piotr zaś szedł za nim z daleka, aż do wnętrza na dziedziniec najwyższego kapłana i usiadł ze sługami, grzejąc się przy ogniu. A przedniejsi kapłani i cała rada szukali świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go na śmierć skazać, a nie znajdowali.
Wielu bowiem świadczyło fałszywie przeciw niemu i świadectwa ich nie były zgodne. A niektórzy, powstawszy, fałszywie świadczyli przeciwko niemu, mówiąc: S, myśmy słyszeli, jak on powiadał, ja zburzę tę świątynię wzniesioną rękami, a po trzech dniach zbuduję inną, która nie rękami wzniesiona będzie. I nie było zgodne ich świadectwo. A najwyższy kapłan, stanąwszy pośrodku, zapytał Jezusa, mówiąc: Nic nie odpowiadasz na to, co oni zarzucają? On zaś milczał i nic nie odpowiedział. Zapytał go najwyższy kapłan ponownie i rzekł mu: Czyś ty jest Chrystus, Syn Boga Błogosławionego? Jezus tedy rzekł doń: Jam jest, a ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego na prawicy mocy Bożej i przychodzącego w obłokach niebieskich. A najwyższy kapłan, rozdzierając szaty swoje, rzekł: Na cóż nam więcej potrzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Cóż tedy sądzicie? A oni wszyscy wydali wyrok skazujący, że winien jest śmierci. I niektórzy poczęli plwać nań i zakrywać oblicze jego i bić go pięściami, mówiąc mu: S, prorokuj. A słudzy policzkowali go. A gdy Piotr był na dziedzińcu, na dole, przyszła jedna z niewiast służebnych najwyższego kapłana i ujrzawszy Piotra grzejącego się, spojrzała nań, mówiąc: S, i tyś był z Jezusem Nazareńskim. Lecz on zaparł się i rzekł: S, ani nie wiem, ani nie rozumiem, co mówisz. I wyszedł na zewnątrz do przedsionka, a kur zapiał. A znowu ujrzawszy go, służebna poczęła mówić do stojących wokoło: S, ten jest z ich liczby. A on powtórnie się zaparł. I niebawem, po małej chwili ci, co tam stali, mówili Piotrowi: Es, prawdziwie należysz do nich, bo jesteś Galilejczykiem. On zaś począł się zaklinać i przysięgać: nie znam człowieka tego, o którym mówicie. A wnet kur zapiał powtórnie. I wspomniał Piotr na słowa, które mu był powiedział Jezus: Pierwej nim kur dwakroć zapieje, trzykroć się mnie zaprzesz. I począł płakać. I zaraz z rana najwyżsi kapłani po naradzie wraz ze starszymi, uczonymi w piśmie i całym trybunałem, związawszy Jezusa, powiedzi i wydali Piłatowi. I zapytał go Piłat S. Czyś ty jest król żydowski? A on odpowiadając rzekł mu: Sam mówisz. I oskarżali go przedniejsi kapłani o wiele rzeczy. Piłat więc ponownie zapytał go, mówiąc: Nic nie odpowiadasz? Patrz, o jak wiele rzeczy cię obwiniają. A Jezus nic na to nie odpowiedział, także się Piłat dziwił. A na święto zwykł był wypuszczać im jednego więźnia, któregokolwiek zażądali. A był jeden zwany Barabaszem, uwięziony z buntownikami za popełnienie w rozruchu zabójstwa. I gdy przystąpił tłum, zaczął się domagać tego, co im czynił zawsze. Piłat tedy odpowiedział im i rzekł: S. Chcecie, wypuszczę wam króla żydowskiego? C. Wiedział bowiem, że go byli wydali najwyżsi kapłani z zawiści. Ale przedniejsi kapłani podburzali tłum, aby im raczej wypuścił Barabasza. Piłat więc odpowiadając ponownie rzekł im: Cóż chcecie zatem, abym uczynił z królem żydowskim? C. A oni znowu zawołali: Ukrzyżuj go! A Piłat rzekł do nich: Cóż więc złego uczynił? Lecz oni tym więcej krzyczeli: Ukrzyżuj go! Piłat zatem, chcąc zadośćuczynić ludowi, wypuścił im Barabasza, a ubiczowanego Jezusa wydał, aby był ukrzyżowany. A żołnierze wprowadzili go do przedsionka pretorium, zwołali całą kohortę i przyodziali go w purpurę, a uplótłszy koronę z ciernia, włożyli nań. I poczęli pozdrawiać go: Witaj, królu żydowski. A bili go po głowie trzciną, plwali nań i klękając oddawali mu pokłon. A gdy mieli dość naigrawań, zdjęli z niego purpurę i przyoblekli go w jego własne szaty i wyprowadzili, aby go ukrzyżować, i przymusili przechodzącego mimo niejakiego Szymona Cyrenejczyka, idącego z pola ojca Aleksandra i Rufa, aby niósł krzyż jego. I przywiedli go na miejsce Golgota, co się wykłada, miejsce trupiej głowy. I dali mu do picia wino zmieszane z mirrą, ale nie przyjął. A ukrzyżowawszy go, rozdzielili szaty jego, rzucając o nie losy, co kto miał wziąć. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Był też tytuł winy jego napisany: Król Żydowski. Ukrzyżowali też z nim dwóch łotrów, jednego po prawicy, a drugiego po lewicy. I wypełniło się pismo, które mówi: i do złoczyńców zaliczony był. A przechodzący mimo bluźnili mu, potrząsając głowami swymi i mówiąc: hej, ty, co burzysz świątynię Bożą i odbudowujesz ją w ciągu trzech dni, ratuj siebie samego, zstępując z krzyża. Także i przedniejsi kapłani z uczonymi w piśmie szydzili, mówiąc jeden do drugiego: innych ocalił, a sam siebie ocalić nie może. Chrystus, Król Izraelski, niechże teraz zstąpi z krzyża, abyśmy ujrzeli i uwierzyli. Także i ci, co z nim ukrzyżowani byli, lżyli go. A gdy nadeszła godzina szósta, całą ziemię zaległy ciemności aż do godziny dziewiątej. I o godzinie dziewiątej zawołał Jezus głosem wielkim, mówiąc: Jin, Eloi, Eloi, lama sabaktani. Co się wykłada? Jin, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? A niektórzy ze stojących tam, słysząc to, mówili: Oto Eliasza wzywa. A jeden przybiegłszy i napełniwszy gąbkę octem, włożył ją na trzcinę i dał mu pić, mówiąc: Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go zdjąć. Jezus zaś, zawoławszy głosem wielkim, oddał ducha. Wszyscy klękają i modlą się w milczeniu. I rozdarła się na dwoje zasłona świątyni od góry aż do dołu. A setnik, który stał naprzeciw, widząc, że ten wołając skonał, rzekł: S. Prawdziwie, człowiek ten był Synem Bożym. A były tam i niewiasty przypatrujące się z daleka, między którymi była Maria Magdalena i Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa, i Salome, gdy był Galilei, szły za nim i posługiwały jemu, i wiele innych, które razem z nim przyszły do Jerozolimy.
A gdy nadszedł wieczór, albowiem był to dzień przygotowania, który jest przed szabatem, przyszedł Józef z Arymatei, senator dostojny, oczekujący także Królestwa Bożego, i odważnie wszedł do Piłata i prosił o ciało Jezusowe. A Piłat powątpiewał, czy już umarł. I zawoławszy setnika, zapytał go, czy już umarł. A dowiedziawszy od setnika, darował ciało Józefowi. Józef zaś, kupiwszy prześcieradło i zdjąwszy go, owinął prześcieradłem i złożył go w grobowcu, który był wykuty w skale, i zatoczył kamień przed wejściem do grobowca.